Dzień dobry, witam Was na filmie serii Wybierz Talię. Będzie to, moi drodzy, czytanie na nowy rok astronomiczny, który zaczyna się wraz z wejściem Słońca w znak Barana. Co radzi Tarot na nowy rok astronomiczny? Zobaczymy. Mamy tutaj cztery grupy kart. Pierwsza grupa to jest Tarot Nocy, druga Tarot Illuminati, trzecia The Light Seers Tarot i czwarta Między Niebem a Ziemią. Z talii Boski Tarot wylosowałam jeszcze po jednej karcie, którą przeczytamy jako radę. Zachęcam Was do zapoznania się z informacjami, które znajdują się poniżej w opisie filmu, bo myślę, że to <clears throat> będzie interesująca wiadomość dla osób, które chciałyby pod koniec marca otrzymać ode mnie czytanie kart Tarota. Także zapoznajcie się. Jeżeli potrzebujecie czytania tylko dla siebie, to zapraszam do kontaktu. Adres mailowy też jest poniżej w opisie filmu. Dobrze, zaczynamy. Co radzi Tarot na nowy rok astronomiczny? Pierwsza grupa kart, druga, trzecia i czwarta. Zajmiemy się grupą kart numer jeden, czyli Tarot Nocy. Karty są oczywiście oczyszczone, potasowane, tak jak zawsze. I zaczynamy. Talia numer jeden. Co radzi Tarot na nowy rok astronomiczny? Czwórka mieczy, rycerz mieczy, przepraszam, król mieczy. Król tak troszeczkę o twarzy kobiety, ale to jest tak, król mieczy, gwiazda, pięć mieczy, rycerz mieczy, same miecze, słuchajcie. To może być taki bardzo intelektualny dla Was rok.
Wieża i w podstawie mamy <laughs> asa mieczy. Moi drodzy, myślę, że tutaj tarot Wam radzi, żeby przede wszystkim z swojej nieprzymuszonej woli wszechświata burzyć wszelkie struktury, które Wam już nie służą i budować wszystko na nowych fundamentach, z nowymi pomysłami. Myślę, że dla Was to może być rok właśnie przemian, burzenia i nowych pomysłów. Karty radzą również, żeby odpocząć od pewnych takich zawiłych myśli, tak? Odpocząć też być może od... Tutaj bardzo mocno działa na Was w tym roku Król Mieczy, czyli mężczyzna, który jest no inteligentny, który ma pozycję, który wie co powiedzieć, tak? Też jest spokojny i taki intelektualista, tak? I albo Wy macie już tak dużo informacji na pewien temat, tak dużo informacji zdobyliście na pewien temat, że teraz jest czas, bo tutaj zobaczcie, mamy też rycerza mieczy w to, co nieuniknione, tak? Czyli rycerz mieczy też przynosi informacje, on robi taką zawieruchę, tak? Pojawia się i znika. Także bądźcie otwarci też na wszelkie wieści płynące do Was w tym roku, bo Wam to da pełny obraz sytuacji. Pełny obraz sytuacji na to, żeby właśnie wprowadzić nową myśl, żeby odciąć to, co jest już stare. Dużo myślenia w tym roku, ale karty radzą przede wszystkim, żeby zburzyć złe struktury, które Wam nie służą i budować na mocnych fundamentach. Moi drodzy, też nie dajcie się, tutaj też radzi tarot, żeby nie wchodzić w potyczki słowne, tak? Żeby nie dać się sprowokować przede wszystkim, tak? Dużo informacji, takie informacje no, najwyższych lotów, tak? I to trzeba teraz wszystko przetransformować, czyli odpocząć od tego wszystkiego, od tych wszystkich wieści, które do Was przyjdą. A odpoczynek spowoduje to, że wy, że wy powinniście, a w każdym razie tarot radzi, że powinniście właśnie odpocząć.
Przeanalizować wszystko i pozwolić dojść do głosu waszej intuicji. I wasza intuicja podpowie wam, co dalej robić. Posłuchajcie głosu intuicji, słuchajcie wszystkiego, co do was dochodzi. Bądźcie otwarci na nowe, burzcie stare struktury i nie dajcie się, nie udowadniajcie nic nikomu, nie dajcie się w te potyczki takie słowne w tym roku wciągnąć. I mam wrażenie, że to jest taki rok odcinający, rok mądrości, wiedzy, no powietrza. Tu jest dużo, dużo powietrza. I mm, uważajcie, co myślicie. Tak? Uważajcie, co myślicie, uważajcie, co mówicie, bo wszechświat słucha. Jaka jeszcze rada jest? Rycerz denarów. Ja sobie nie wzięłam książeczki, przepraszam Was. Zaraz, zaraz się pojawię. Dobrze, już mam, bo chciałam przeczytać, co boski tarot radzi. Rycerz, rycerz denarów. Nie powstrzymuj się, bądź całkowicie zaangażowany. Osoba, która odnosi sukces w życiu, jest jedyną, która widzi jego cel stale i dąży do niego niezachwianie. To jest poświęcenie. Wszystkiego dobrego na ten rok. Zobaczymy, co dla osób, które wybrały talię numer dwa. <clears throat> Co tarot radzi dla Was na ten rok astronomiczny? Nowy rok astronomiczny. Pamiętajcie, że on się zaczyna wtedy, kiedy Słońce przechodzi do znaku Barana. <clears throat> Uciekło mi całkowicie słowo, słuchajcie. Cesarz. As kielichów. Świat. Dwójka mieczy. As mieczy.
I trójka kielichów. Radosny rok, tak, z jednej strony, dużo spotkań, dużo takiego dzielenia się swoimi, swoimi osiągnięciami w tym roku. Tutaj mamy piątkę buław, czyli jakaś taka jeszcze jakaś walka, walka ze sobą, ze swoimi działaniami, myślami. Ale moi drodzy, tutaj jest nowa emocja. Uważajcie na, zwracajcie uwagę, rozglądajcie się na to, co przyniesie Wam nowy, nowe emocjonalne wyzwania, tak? Co przynosi Wam właśnie ten świeży, nowy kielich. I moi drodzy, bydźcie też jak ten cesarz, tak? Czyli miejcie wszystko poukładane. Nie, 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 nie wprowadzajcie takiego chaosu w swoje życie, tak? Jeżeli będziecie się cieszyć swoimi osiągnięciami, to też róbcie to w sposób taki powściągliwy, tak? Żeby nie za dużo tego było. E, bo właśnie, tutaj mamy tego cesarza. Podchodźcie w tym roku do nowych emocji, w ogóle rozglądajcie się też nad, nad tym, co Wam przyniesie świeżość. To może być wszystko. To może być mężczyzna, to może być las, to może być słońce, coś, co Wam podniesie i otworzy czakrę serca. Ale Wy jednocześnie trzymajcie wszystko, że tak powiem, na wodzy, swoje emocje. Jeżeli przyjdzie do jakiegoś wyboru w tym roku, może dość trudnego, to słuchajcie, rozważcie to bardzo dobrze. Też bym powiedziała, rozważcie to na poziomie, co jest dla mnie lepsze, co jest dla mnie najlepsze, co sprawi, że mój świat będzie poukładany, tak? I jak do tego podchodzić? Słuchajcie, właśnie te wybory muszą opierać się na analizie wszystkiego, wszystkich szczegółów. A, i, i właśnie. Jeszcze tutaj mamy jedną kartę, to jest as, yy, as mieczy, który mówi nam yy, o tym, żebyśmy wyostrzyli swój intelekt w tym wszystkim. Tak? Yy, słuchajcie, tak reasumując, nowe emocjonalne uczucie, do którego Wy będziecie podchodzić bardzo racjonalnie, tak? Albo odetniecie pewne sprawy, albo przyjmiecie je, tak? Bo tutaj są wybory. E, poukładajcie wszystko, miejcie wszystko bardzo dobrze przemyślane. E, Unikajcie takiego chaosu, bardziej spokój, spokój i racjonalizm. Wprowadźcie też, tak, tak powiedziałam, więcej radości, tak? Spotkania, spotkania, spotkania z ludźmi. Jeżeli przyjdzie Wam coś w tym roku zakończyć, to właśnie bardzo, do, bardzo poważnie zastanówcie się nad tym, czy to będzie dobry moment na zakończenia pewnych rzeczy, na odcięcia też pewnych rzeczy. To już decyzja należy do Was. Czy zakańczać, czy jeszcze coś tutaj nad czymś myśleć i analizować coś. Tak? Spokój, racjonalizm, wybory bardzo, bardzo mądre i bardzo przemyślane, radość i to zakańczanie musicie zdecydować, czy to będzie, oczywiście po dokonaniu analizy, wyboru, czy to będzie dla Was dobre. Nie chaotycznie podchodźcie do tego roku. I tutaj mamy umiarkowanie. No właśnie, umiarkowanie, spokój, brak chaosu, tak? Umiarkowanie. Co tutaj nam boski tarot powie na ten temat? Ucz się metodą prób i błędów. Umiar jest po prostu uosobieniem umysłu, który zawiązuje namiętności. Hm. Namiętność i, a, i racjonalizm, tak? Wszystkiego dobrego na ten rok. Talia numer trzy. Co dla Was na ten rok radzi tarot? As buław. Dużo asów tutaj w, w tych czytaniach. Słońce. Trójka pentakli. Rycerz pentakli. Śmierć i odrodzenie w tej talii. Siódemka miecz.
I sąd. E, słuchajcie, ja bym tutaj, znaczy ja, karty by tutaj wskazywały na to, żeby e, w tym roku przede wszystkim tak jakby no nie działać w samotności całkowicie, tak, ale pewne decyzje podejmować e, na bazie swoich przemyśleń, słuchajcie, bo w, tutaj są nowe pomysły, nowe działanie i wy bądźcie na to otwarci. Czerpcie jak najwięcej z tych pomysłów, które przyjdą wam, wam do głowy, tak? Czyli otwiera się wasz umysł, otwiera się nowy sposób działania i wy się na to otwórzcie, bo to jest karta słońca. Czerpcie z tego jak najwięcej. Dużo ruchu też tu widzę, tak? Zaraz się odniosę do karty śmierci i odrodzenia. I dlaczego powiedziałam, żeby troszeczkę nie dzielić się z tymi informacjami, nie dzielić się tą energią, tak? Oczywiście ja tu nie mówię o izolacji, tylko o racjonalnym podejściu do pewnych osób. Dlatego, że tutaj w przeszkodzie mamy trójkę pentakli, czyli tak jakby nie rozpoczynać czegoś w grupie, tak? Także, tak żeby rozpoczynać pewne działania na, na początku, zostawić to dla siebie, tak? Nie dzielić się z tym, bo tutaj jest jeszcze siódemka mieczy, czyli złodziej, złodziej pomysłów, złodziej energetyczny, który może wam zabrać chęć ruchu, tak? I tą radość płynącą z tego słońca. Nie dajcie się z tego okraść. A żeby uniknąć tego, karty radzą, żeby nie wchodzić, nie dzielić się za bardzo tymi nowymi informacjami, nasycić się nimi, znaczy informacjami, tymi działaniami, to co wam się narodzi w głowie, nasycić się nimi jak tylko się da. I jak już będziecie wiedzieć, jak wykorzystać tego asa buław, tak? Jak już się nasycicie tą energią, to wtedy określajcie sobie cel, moi drodzy. Rycerz Pentakli, on podąża samotnie. On podąża powoli, on jest bardzo odpowiedzialny. On dotrze do tego celu, cokolwiek by się nie działo. Przede wszystkim karty radzą nie dzielić się informacjami. Ja tutaj widzę całkowitą przemianę też w tym roku. Otwórzcie się na to. Sąd, karta śmierci, odrodzenie. Wy się, o, to jest również to słońce. Też mówię o, o odrodzeniu i o przyjęciu tego wszystkiego. Tak jakby zmiana, odmiana siebie, karta brama, przejście na inny sposób działania, nowy sposób działania, otworzenie się na to, tak?
I otworzenie się przede wszystkim na zmiany, bo one spowodują to, że wy właśnie odrodzicie się na nowo. To słońce trzymam jeszcze. I właśnie uważajcie na tego złodzieja waszych myśli. Tak? Żeby wam nie było, żebyście się nie czuli ograbieni z tego. I rada Król Mieczy. Mądrość przede wszystkim. I właśnie umiejętność odcięcia pewnych rzeczy. Ale bez komentarza ja zobaczę, co tutaj nam boski tarot doradza. <clears throat> Dokonuj wyborów, opierając się na logice i racjonalności. Logika jest jak miecz. Ten, kto się do niego odwołuje, może od niego ucierpieć. Wszystkiego dobrego na ten rozpoczynający się rok astronomiczny. I grupa kart numer trzy. Co dla Was? trzy, cztery, przepraszam. Grupa kart numer cztery. Między niebem a ziemią. Yy, siódemka pentakli. Yy, księżniczka kielichów. Głupiec. Uwaga na ciążę. Jeżeli chcecie, nie chcecie. Sąd. Dwójka pentakli. Trójka pentakli. I koło. Sąd i koło. <clears throat> Sąd i koło dużo mówi. Tak? Bo to jest zwrot o sto osiemdziesiąt stopni i poproszenie o przejście przez bramę do lepszego życia, do lepszego świata. Zwróćcie na to uwagę. Jeżeli poczujecie, że y, albo usłyszycie, tak, w cudzysłowie, że coś trzeba zakończyć, to wejdźcie w to, przejdźcie przez tą bramę. Ale nie jako głupiec tarotowy, tylko bardzo odpowiedzialnie, bo ci ludzie tutaj, oni wiedzą już, tak? Oni otwierają ręce. To jest ten ostatni dzwonek na przejście. Zwróćcie na to uwagę. I róbcie to bardzo odpowiedzialnie. To nie jest takie wskakiwanie na głęboką wodę, w nieznane. Nie. Wy będziecie mieć informacje i właśnie otwórzcie się na te informacje, które informacje też swojej, ze swojej duszy, ze swojej analizy, ze swoich myśli, tak? Otwórzcie się na to. Bo tutaj rok może być dla Was bardzo pozytywny i y, pozwoli Wam zupełnie inaczej y, przeżywać pewne rzeczy, moi drodzy. Tak? I ja tutaj widzę w tym rozkładzie y, element taki, że nowe uczucie przynosi paź kielichów. Nowe emocje przynosi paź kielichów. I to jest dobry czas na to, żeby się nad tym zastanowić, zasiać te emocje, tak, i poczekać, co z tego wykiełkuje. Tak, zobaczyć, co będzie. I mam wrażenie, że najpierw właśnie wy przejdziecie ten etap w swoim życiu bardzo odpowiedzialnie, nie na głęboką wodę, tak? Poczujecie, że los się odwraca w dobrą stronę, ale słuchajcie tutaj głosów. Słuchajcie, co wam mówi intuicja. Słuchajcie, co wam podpowiada wasza dusza. To jest najważniejsze. I jeżeli poczujecie nowe zmysłowe doznania, jakiekolwiek, zostawcie je, zasiejcie je spokojnie. To ma być, karty radzą, żeby to był spokojny rok. I wtedy pojawią się wybory, nowe rzeczy, które będziecie chcieli mieć. Być może będziecie działać dwutorowo, tak? Otworzą się jakieś drogi dla was i będziecie mogli się realizować. Tym bardziej, że w wyniku mamy trójkę pentakli. Czyli to nie jest praca w samotności. Ktoś, coś się tu pojawi, że wy będziecie mogli pracować nad tym wszystkim, co tutaj jest. Czyli yy, słuchajcie głosów swojego serca, duszy, świadomości, podświadomości. Otwierajcie się na nowe uczucia. Powoli je lokujcie gdzieś, i bo one wyrosną po jakimś czasie być może do króla kielichów, królowej kielichów, czyli takich emocji bardziej jeszcze głębszych, tak? Bo to jest paź, przynosi coś.
Karty radzą, żeby wchodzić w nowe, ale odpowiedzialnie, nie skakać na głęboką wodę, tak? I pracować. Pracować nad sobą, tak? I przejść, jeżeli się pojawią jeszcze jakieś, jeżeli co, to, co macie i pojawi się coś nowego, spróbujcie dotknąć tego, co to jest, czy wy sobie z tym poradzicie. I tutaj mamy kartę śmierci. No właśnie. Koło fortuny, śmierć, odrodzenie. Karta śmierci niewiele się różni od, od karty odrodzenia, tak? Mocne karty. Dużo właśnie jest e, sądu, śmierci i takich właśnie nowych rzeczy, ale wcale się nie dziwię, bo to jest, będzie rok zmian, tak? Myślę, że dla każdego na jakimś poziomie. Dla waż- ważnym poziomie dla każdego z Was. Tylko trzeba się na to otworzyć, moi drodzy. Trzeba posprzątać stare, żeby wejść, przejść tą bramę, tak? Dobrze. Zaniechaj starych przekonań, rutyny i nastawienia. Pogódź się i rozpoznaj nieubłaganie nadchodzący koniec. Śmierć jest bardzo nudną, ponurą sprawą. I moja rada dla Ciebie to nie mieć z nią nic wspólnego. Czyli, słuchajcie moi drodzy, żeby to dobrze zrozumieć, nie mieć nic wspólnego ze śmiercią nudną i ponurą. Czyli y, chodzi o to, żeby się otworzyć z radością na to wszystko. Zobaczcie, ci ludzie z radością się otwierają. Oni wreszcie czują, że jest zmiana. Rada, nie odczuwajcie przemian jako nudy i czegoś, co jest smutne i ponure. Ok? Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Życzę wszystkiego dobrego i działajcie jak najlepiej.